Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię w Instant Pot przepyszną, zdrową zupę kapuścianą. Zupa jest na warzywach, bez soli, bardzo zdrowa. Polecam dla osób, które są na specjalnej diecie albo po prostu zaczynają dietę po wakacjach. Wiele dostałam wiadomości, czy mogłabym taką zupę pokazać, jak zrobić. Jest to idealna zupa dla tych, którzy trzymają dietę, jak również dla tych, którzy są początkujący, którzy się zapoznają z Instant Pot i po prostu nie wiedzą, jak zabrać się do tego garnka. Także to jest bardzo łatwa zupa. Wszystkie oczywiście składniki będą wymienione pod filmikiem na YouTube. Jak zawsze zapraszam do subskrypcji mojego kanału i zapraszam do mojej grupy Facebook Instant Pot po polsku. Także zostańcie ze mną do końca. Zupa jest przepyszna, przede wszystkim zdrowa, soli nie daję do tej zupy, koniecznie musicie to zobaczyć. I jak zawsze zaczynam od moich produktów. Do zupy będzie potrzeba oczywiście zupa kapuściana, to kapusta. Cała taka główka kapusty, tam mam więcej, jeżeli mi się zmieści dodatkowe warzywa, ale zacznę od tego, co tutaj mam. Jedna duża kapusta, 3 żeberka selera, 3 marchwie, 3 pomidory. Także wszystko będę kroiła. Cebula, 2 cebule, liście laurowe, ziela angielskie, 2 papryki, obojętnie jaki kolor, troszeczkę przecieru pomidorowego dla tych, którzy lubią bardziej posmak pomidorowy, troszkę cytryny dla smaku, woda i z przypraw będę dawała tylko pieprz, bazylię i oregano. Dzisiaj będę korzystała z mojego Instant Pot Pro, jest to szóstka, czyli 5,7 litra. Ustawiam go na opcji podsmażania. Tutaj w tym Instant Pot, w tym modelu jest opcja Custom. Można ustawić na poziom, jaki chcemy mieć podsmażanie. Ja ustawiłam na największy, nacisnęłam start. I oczywiście jeszcze potrzebujemy troszkę oleju albo masła, oliwy z oliwek, co chcecie tutaj użyć. Ja sobie użyję taki polski olej, dosłownie 2 małe łyżeczki i jak się rozgrzał garnek, można wlać olej czy oliwę z oliwek i cebulę i seler, pokrojone wszystko w kostkę. Kostka taka po prostu, jaką lubicie warzywa w zupie. Nie za drobno, bo nie chcecie, żeby te warzywa były takie bardzo malutkie i żeby się rozgotowały. Także zaczynam od podsmażania cebuli i selera i zaraz Wam tutaj pokażę, jak pokroiłam marchewkę. Nie robiłam takich bardzo drobnych, bo tak jak mówię, zupę będę gotowała bardzo krótko i nie chcę, żeby mi się tutaj wszystko rozgotowało. Ja lubię, jak jest takie troszeczkę al dente i ta zupa po prostu ma być zdrowa, także nie chcecie, żeby tutaj się te warzywa wszystkie przygotowały. Ja również Wam pokazuję, jak można tą zupę zrobić bez szykowania tych warzyw wcześniej. Po prostu Podczas podsmażania tej cebuli i tutaj tego selera, tak jak widzicie, trzeba oczywiście od czasu do czasu zamieszać. Można te warzywa w tym samym czasie pokroić. Można uszykować wcześniej, ale nie trzeba. Także po około 2 minutkach dorzucam teraz marchew i będę dalej podsmażała i kroiła resztę warzyw. Tutaj jak najbardziej można pominąć podsmażanie. Może to być taka zupa typu dump and go, jak to u nas się w Stanach mówi, czyli wrzuć wszystko, zamknij i możesz odejść. Także tutaj naprawdę nie trzeba podsmażać, ale po prostu ze względu na to, że ja sobie tych warzyw nie przygotowałam wcześniej, to ja sobie wykorzystam ten czas na podsmażenie właśnie tych trzech cebuli, marchwi i selera i w tym czasie po prostu pokroję resztę warzyw. Pamiętajcie, jeżeli robicie taką metodą jak ja, czyli podsmażacie, od czasu do czasu trzeba zamieszać te warzywa, które się podsmażają. Ja tutaj do tej zupy będę dawała wodę, nie będę sobie pomagała żadnymi wywarami, bulionami, które wcześniej ugotowałam, albo tymi gotowymi. Także wlewam teraz 3 szklanki wody. Wlewam tylko 3 szklanki wody, bo będę miała bardzo dużo warzyw, a po prostu po otwarciu zawsze można troszeczkę tej wody dolać. Teraz wzięłam drewnianą łyżkę i żeby się upewnić, że tam nie ma kawałków przypalonych na dnie, to po prostu lekko tak poskrobałam po dnie, wymieszałam. Teraz już garnek można wyłączyć. Warzywa są podsmażone, woda wlana i biorę się za wrzucanie warzyw, czyli teraz pokroiłam 2 pomidory jak na razie, jedną żółtą paprykę i czerwoną. Także to sobie może tak sobie postać, nie musicie tutaj, to się nie musi wcale podsmażać, możecie wyłączyć garnek. Biorę się za krojenie kapusty, oczywiście głąba odkroję i pokroję ją na takie kawałki, jak lubię. Wrzucę jeszcze przed kapustą przyprawy, czyli 3 liście laurowe, 4 ziela angielskie i tak jak pokazywałam wcześniej, około 1,5 łyżeczki oregano, 1,5 łyżeczki bazylii i pieprz do smaku. Tutaj, tak jak mówiłam, soli nie daję, ale jak oczywiście Wy chcecie, możecie dodać. Sól koszerna zdrowsza niż zwykła sól, także możecie sobie pomóc tutaj z solą. Teraz dodam kapustę. Kapustę będę dawała tak warstwowo, czyli wrzuciłam 2 garści i lekko zamieszam. I znowu wrzucam, zamieszam lekko. I tak jest idealnie. Tak jak widzicie, garnek jest prawie pełen, ale nie szkodzi. Tutaj jeszcze skroję trzeciego pomidora na wierzch. Ten pomidor mi puści wodę tutaj, także będzie idealnie. Tak po prostu na wierzch położę.
I teraz jeszcze tylko wzruszę lekko łyżką. Tak wystarczy, nie trzeba za mocno tutaj mieszać. Pamiętajcie, dałam tylko 3 szklanki wody, troszkę zawsze można dodać po otwarciu. Warzywa też puszczą sporo wody. Po otwarciu dodam cytrynę dla smaku i jeżeli lubicie przecier pomidorowy w takich zupach, to jak najbardziej można też dodać. Upewniam się, że uszczelka dobrze była założona i tak jak widzicie, nie martwcie się, że tego wszystkiego jest tutaj za dużo. To chodzi o wodę, że nie może przekraczać linii max. Zamykam. W moim modelu Instant Pot Pro pokrywa automatycznie ustawia się tutaj na opcję sealing, także nie musiałam tutaj nic ustawiać. Jeżeli macie inny model, to oczywiście musicie ten zaworek przestawić na opcję sealing. Ustawiam zupę na opcję pressure cook, na custom, na wysokie ciśnienie, tylko na 7 minut. Naciskam start i zupa teraz będzie się gotowała. Oczywiście najpierw garnek musi zebrać ciśnienie. Jak zbierze ciśnienie, garnek zacznie odliczać do dołu. Zostało jeszcze tylko 2 minuty. Po skończeniu, jak wyskoczy 00, robię od razu, otwieram zaworek, czyli robię szybkie odparowanie, quick release. Czekam, aż mi się para ulotni. Zobaczcie, ta nakładka na tym Instant Pot Pro jest super, nic tutaj nie chlapie, także śmiało można robić szybkie odparowanie. Jak ciśnienie odparuje, bezpiecznie można otworzyć przykrywę. Zwróćcie uwagę, warzywa opadły, zmiękły i ten garnek już nie jest taki pełen. Zupa jest gęsta, ale tak jak mówiłam wcześniej, można dolać wody, jeżeli nie lubicie takiej gęstej, ja na pewno doleję. Także tutaj najpierw wzruszę te wszystkie warzywa, posmakować trzeba zupę. Jeżeli widzicie od razu liście laurowe i ziele angielskie, to od razu też proponuję wyjąć. Zupa jest naprawdę bardzo dobra. Zobaczcie, ten wywar taki już się ładny, kolorowy zrobił od tych warzyw. Ja tutaj naprawdę niczym nie pomagałam, żadną wegetą, żadnymi innymi kucharkami, tymi przyprawami sztucznymi. Także dolałam troszeczkę wody. Tutaj wody możecie dolać ile chcecie. Warzywa są ugotowane idealnie, 7 minut, idealny czas na tą zupę. Nie gotowałabym ani dłużej, ani krócej. Teraz sobie tą zupę posmakuję i dodam teraz pół cytryny. Była to duża cytryna. Ja sobie tutaj moje kubki smakowe troszeczkę oszukam, bo nie daję soli, więc daję dużo cytryny. Spróbujcie, jeżeli nie próbowaliście jeszcze taką metodą, jeżeli nie dodajecie do potraw soli, dużo soli, to dodajcie troszeczkę cytryny. Zamieszam i słuchajcie, zupa jest gotowa. Jeżeli ktoś ma ochotę, to jak najbardziej możecie dodać teraz ze 3 nawet łyżki małe przecieru takiej pasty pomidorowej.
Cytryna i pasta pomidorowa bardzo dobrze idzie w parze w takich potrawach. Także w taki oto sposób szybko, łatwo można zrobić dietetyczną zupę warzywną, taką kapuścianą. Nie wiem, czy słuchaj, pamiętacie, ja już nie mieszkam w Polsce 21 lat, ale to mi tak utkwiło w głowie, że kiedyś nasz były prezydent Kwaśniewski, jak chciał schudnąć, to jadł taką właśnie zupkę kapuścianą. I to mi tak utkwiło w głowie, także ja to nazywam taka zupa Kwaśniewskiego. Do tej zupy oczywiście nie może zabraknąć czegoś zielonego, świeży koperek albo świeża natka pietruszki posypana przed spożyciem. Ja nie daję do garnka, żeby po prostu nie straciła wartości i smaku. Jeszcze tylko troszeczkę pieprzu do podbicia smaku przed spożyciem i będę się zajadała tą pyszną, dietetyczną, a przede wszystkim niskokaloryczną zupą kapuścianą, którą polecam wszystkim z całego serca. Ta zupa jest teraz idealna po tych moich wakacyjnych wojażach. Wakacje miałam udane, często się jadło na mieście, nie było czasu na liczenie kalorii, na patrzenie, co się je, jadło się tylko to, co się chciało. Także teraz wrzesień i czas na liczenie i rozsądne jedzenie <laughs> niskokaloryczne. Także polecam, polecam, polecam. Koniecznie wypróbujcie, dajcie mi komentarz, jak zrobicie, co myślicie o tej zupie. Ja również zapraszam wszystkich na moją Facebook grupę, na której możecie dostać kupon na 10% na zakup Instant Pot w Polsce. Grupa nazywa się Instant Pot po polsku. Zobaczcie, jak ta zupa smakowicie wygląda, warzywa nieprzegotowane. Bardzo, bardzo polecam. I jak zwykle subscribe mój kanał i polub mój filmik i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach.